Co, jaka zagadka?
Ale to nie będziemy zdradzać zagadki dla Michalczyka. Chyba że teraz nagrywamy zagadki.
No teraz.
Dobra, pytaj.
Ale nie znam zagadki.
To chodź na ucho ci powiem.
Dobra.
Co po wodzie pływa, kaczka się nazywa, ale pamiętaj, to nie łabędź. Pamiętaj o tym. Pytanie do wywiadu.
Michalczyk, Michalczyk, pytanie mam do ciebie. Co po wodzie pływa? Kaczka się nazywa. I pamiętaj, to nie łabędź.
To nie borsuk, kurwa. Zjebali zagadkę. Kaczka.
Borsuk też nie.
Kaczka.
Kaczka?
Powiedziałeś, że kaczka się nazywa.
Jest! Michalczyk, zajebiście zgadłeś! Brawa, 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 aplauz, aplauz. Mam dla ciebie zagadkę. Co po wodzie pływa? Kaczka się nazywa i pamiętaj, to nie łabędź.
Kurwa.
Powtórz mu, powtórz mu. Dobra, jeszcze raz. To nie łabędź.
Kurwa, jakaś podpowiedź może lekka?
I je chleb.
I to nie borsuk.
I to nie borsuk.
Ty musi to być kaczka, nie?
Serio?
No.
Zgadłeś!
Wow, co wygrywam?
Gratulacje! Aplauz, aplauz! Co po wodzie pływa? Kaczka się nazywa i pamiętaj, to nie łabędź.
Czekaj. Ale rozkminka dobra, ty. Nie wiem.
To mam lepszą, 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 lepszą. Co po wodzie pływa? Kaczka się nazywa i to nie kaczka. O! Ale, ale co?
Łabądź?
Co?
Łabądź?
<laughs> Dobre, dobre, dobre.
Łabądź?
Ale nie, to, to nie łabędź. Niezdane, idziemy dalej. A może zna?
Nie.
<laughs> Może zna.
Co to wymyślił?
Może to wymyśli. Chcesz zagadkę?
Tego jednego K V.
Ja mam ci zagadkę.
Dawaj.
Co po wodzie pływa?
No.
Kaczka się nazywa? I to nie kaczka.
Kurwa, to kaczka.
Nie, to nie kaczka.
Chuj, kurwa, wróble też umieją pływać, na pewno.
Nie o wróbla chodziło, ale odpowiedź bardzo dobra. Gratulacje.
Dziękuję.
Ty myślisz, że ktoś zgadnie tą zagadkę?
Nie, bo ona jest tak kurwa głupia. Czarny ją wymyślił, więc nie może być mądra.
<laughs> Dobra, dobra. Czarny, czarny, ma, mam zagadkę, mam zagadkę.
Zobaczymy, czy, czy zna, zna odpowiedź o swoją zagadkę.
Czarny. Co po wodzie pływa? Kaczka się nazywa. I pamiętaj, to nie kaczka.
Kamień.
Dobry jest, dobry jest.
Ty, ale tak właściwie to kamień nie pływa po wodzie, tylko się odbija od wody.
A co teraz?
No ale można powiedzieć.
Ty, a dawaj, to, to rymowanka. Co od wody się odbija i się kaczka nie nazywa i to nie kaczka. No to wtedy się rymuje, nie? I ma większy sens.
Co się, <laughs> co od wody się odbija i jak kaczka się nazywa.
I kaczka się nazywa.
Bo wcześniej powiedziałeś i nie kaczka się nazywa.
A.
Dobra, to dobre jest, to dobre jest. Chcesz odpowiedzieć na zagadkę?
Jaką zagadkę?
Zajebista zagadka. Co od wody się odbija i jak kaczka się nazywa i pamiętaj, to nie kaczka.
O kurwa.
Ja wiem już, ale nie powiem.
Nie wiem.
Ja już, ja już wiem. To jest kurwa podchwytliwe pytanie.
I jaka jest odpowiedź na to?
Odpowiedź czy nie?
No kaczka. Kaczka.
Nie,
Nie, to nie kaczka.
To nie kaczka, ale kaczka się nazywa.
nie, to nie kaczka. Ale jak kaczka się nazywa?
Przeanalizuj, jeszcze raz powiedz pytanie.
Co od wody się odbija i jak kaczka się nazywa i pamiętaj, to nie kaczka.
Łódka o nazwie kaczka. Łódka o nazwie czaczka, kaczka.
Kamyk. W sumie dobra odpowiedź.
Albo... A. O kurwa, powiedział.
Opowiedział, fokus.
Ale mądry.
Kamyk. Dobry jesteś! Zajebiście! Odpowiedział, odpowiedział! Brawa! Nikt nie bije, ale chuj. Gacu, Gacu, Gacu.
No daj.
Mam, mam dla ciebie zagadkę. <clears throat> Co to jest? W wodzie pływa? Kaczka się nazywa? I to nie jest bocian.
Pamiętam, jak byliśmy na osiemnastce ten rendy i tam już były dziewczyny upite i zadawaliśmy z Igorkiem te pytania. I te dziewczyny, kurwa, próbowały przez, przez pół godziny odpowiedzieć i nie znały odpowiedzi. Wymyślały jakieś coraz to inne zwierzęta i rzeczy.
Dobra, ale znasz odpowiedź?
No.
Jaka?
Kaczka.
A ja mam teraz lepsze, lepsze, lepsze.
Nie.
Co od... lepsze.
Nie, teraz ja.
Nie, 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 nie.
Teraz ja. Klasik, oral i anal.
Chrzanie, bo gloci padła, jak chciałem, kurwa.
Nie, daj mu zadać pytanie.
Po, odpowiedź dla Gaca została zadana. Kolejne pytanie. Przepraszam, Gacu, że cię kopnąłem. Chodź się, uśmiechnij do vloga. <laughs> Uśmiechnij się, uśmiechnij się.
Dobra, zmontujesz to sobie.
Do, do vloga, do vloga, do vloga.
Zmontujesz to.
No weź popatrz się w kamerę. Dobra, dobra, dobra. Co od wody się odbija i jak kaczka się nazywa? I to nie kaczka.
Co?
Znałeś tego.
Dobre, co?
Niezłe.
Musisz odpowiedzieć. I jest odpowiedź, naprawdę.
Nie wiem.
Jak to nie wiesz?
Kaczka?
Nie no, nie kaczka.
No kamień.
Dobrze. Dobre, dobre! Brawo, brawo.
Daj kolejne.
To ty daj, a ja ją powiem następnej osobie.
Dobra. Po co nocą tuptajesz?
Dobra. Cześć, znasz odpowiedź na pytanie, po co nocą tutaj jesz? Znasz pytanie, na... po co nocą tutaj jesz?
Nie znam.
A ty znasz?
Spierdalaj.
A ty?
Pedofilu, jak będziesz na filmie, to cię zgłoszę.
Oni nie znają odpowiedzi. Michalczyk, co sądzisz o osobach homoseksualnych?
Zabieraj tą kamerę.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Lubię cię.
Na jakie pytanie? Na jakie pytanie?
Co sądzisz o osobach y, homoseksualnych? Gacu?
Co ty kurwa gadasz? Dzieciek, chodź, mam dla ciebie pytanie.
Nikt nam gadać nie będzie, jak mamy zarabiać.
Chodź, chodź, mam dla ciebie pytanie, mam, mam pytanie, mam pytanie, bo nie mogą oni słyszeć.
Elo, ma, na swoich stawiać. Zawsze się podzielą.
Oni nie mogą słyszeć.
Co, street nigga myself?
Dobra, mam dla ciebie pytanie. Co od wody się odbija i jak kaczka się nazywa i to nie kaczka. To nie kaczka.
Ryba.
Jak to ryba?
Borszuk?
Borsuk?
Za wszystkie krzywdy sam przeproszę Boga, one muszą jak zło.
To jest proste.
No, jakie jest pytanie?
Co od wody się odbija i jak kaczka się nazywa i to nie kaczka.
To jest bóbr, kurwa.
Ale taki wodny czy lądowy?
Kurwa, jeden chuj. To jest jedno i to samo.
Serio? A wie...
Zła odpowiedź. Jak to? Jak to zła?
Przeanalizuj.
Ale no...
To nie kaczka.
No, no to kaczka. No nie, to nie kaczka.
No nie, to nie kaczka.
Nie wiem, no kurwa, no kamień, no ja pierdolę.
O, dobre, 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 dobre.
O, dobre, dobre, dobre. To było oczywiste, kurwa, ale nie wiem. Dobra odpowiedź.
No.
Komentarz do vloga? Yy, świetny vlog, jest zajebisty, ale szkoda, że jest ocenzurowany. YouTube, proszę.
Brak wolności słowa.
Nie, nie cenzuruj go, bo to jest dobry twórca, zależy nam na nim. On niczego złego nie zrobił i chce dobry content tworzyć dla ludzi.
Chcę rozweselać innych, to jest właśnie mój y, widz. Miło mi bardzo, że mogę się rozweselać. Ja...
Przepraszam was mężem i nie powiem na kamerze.
O! O! O!
Komentarz do vloga.
O! O, dupa mnie boli. Gacu, to ty chuj mnie puściłeś. Nie, to nie ja, to Piokser. Wszyscy mnie biją. Jebać tą klasę, to są frajerzy. Y? Co to jest? Od wody się odbija i jak kaczka się nazywa, to nie kaczka.
Gęś.
Do... Ale nie.
Nie mam pojęcia.
Podpowiedź wam, to nie borsuk też i nie łabędź.
I nie kaczka.
I nie kaczka.
I nie kaczka.
No to jak się nazywa jak kaczka, a nie jest kaczką?
No zastanów się jeszcze raz.
No zastanów się, co się nazywa, co się nazywa jak kaczka i się od wody odbija?
Posłuchaj.
Nie mam pojęcia.
I to nie jest kaczka.
Kacmat to kamień. Zagadka. Czy idziemy do domu?
Bardzo chętnie bym chciał.
O, dobra, dobra odpowiedź. Czy idziemy do domu?
No zaraz można, no.
Dobra, idziemy do domu?
Ta.
Ej, Antek, mam zagadkę.
No.
Patrz, sam leży.
<laughs> Jak się z tym czujesz? Ale on cię zniszczył. On cię zniszczył, rozumiesz to?
Co się kurwa Odjebało.
Panie gospodarzu, czy, mo czy możemy iść? Panie gospodarzu, trzeba podjąć decyzję.
Można iść czy nie można iść?
Podjąć trzeba decyzję.
No, czy według mnie to wypierdalajcie, co nie?
No i dobra, to idziemy. Dobra, wyzwanie gimnastyczne.
Dobra, ej, mam wyzwanie gimnastyczne.
Dobra.
Bo ty chodzisz dużo na siłownię i taki jesteś już spięty, że się nie utrzymasz na jednej nodze.
No nie, ale dobra.
Pa, musisz złożyć tak ręce, a teraz nie ma chuja, że za plecami spojrzysz na prawą podeszwę. No spójrz. No nie spojrzysz. No spójrz.
Igor, nie możesz kurwa palić na vlogu.
Już kończę.
Igor. Mhm. <laughs> Co to jest? Od wody się odbija, jak kaczka się nazywa. Podpowiedź? To nie kaczka.
Kamień.
Dobra, słyszał.
No dobry jest.
Gdzie Piecio?
Słyszę jak chuj. A mówi, że ryba.
Rybę sobie powiedział.
Ale ryba się nie odbija od wody.
No jak nie, jak puścisz rybą kaczkę, to się bije.
No w sumie.
No kiedyś puszczałem małym karasiem kaczkę. Dwa razy się odbiła.
Co ty pierdolisz? Co to jest?
Tak.
W wodzie pływa, jak kaczka się nazywa. Podpowiedź? To nie rower.
Kurwa. Ciężkie te robaczkowe zagadki. Myślę, że to kurwa ryba.
No nie.
Niemożliwe.
Dobra, ale, ale teraz jeszcze trudniejsza gazetka.
Dobra, druga szansa, druga szansa, druga szansa.
Co to jest? Od wody się odbija, jak kaczka się nazywa. Podpowiedź?
No.
To nie kaczka.
Eee, odpowiedź.
Ej, kurwa, podpowiedź GoPro, co ty robisz?
Ty. Gołąb.
Ty, dobra odpowiedź.
Dobrze!
Nie dobra, żartowałem.
Mam zagadkę dla Antosia.
Dobra.
Antoś, słuchaj.
Słucham.
Wczoraj miałem sześć lat. Moja siostra była w połowie mojego wieku. Dzisiaj mam siedemdziesiąt lat. Ile lat?
Dzisiaj masz sześćdziesiąt lat?
Ile lat ma moja siostra?
Ty jesteś taki stary?
Ile lat ma moja siostra?
O kurwa. O kurwa. Ale ty, stary, ty masz siedemdziesiąt lat?
Czekaj, słuchaj tego jeszcze raz. Wczoraj miałem sześć lat.
Sześć.
Tak.
No.
Moja siostra była w połowie mojego wieku. Tak myślałem. Dzisiaj ma...
Czyli jak ty jesteś tu, to ona jest tu.
Tak.
Kutasa ci robiła?
Stary.
Twoja siostra? To kazirodztwo! Co mi zajmowało i potem do konwersji.
Tylko nie uciekajcie daleko. Ała! Odnieście się do sytuacji, że dostałeś przed chwilą za po mordzie. Poduszką. O tak o.
Mam kamerę, kurwa.
Shut the fuck up, bitch! What color is your Bugatti?